Jakie jest najczęściej używane słowo w Olsztynie? No jakie?
No nie wiem.
Zaczynamy dobierać się do naszych zamówień niczym pająk do swojej ofiary. Witajcie kochani, ja jestem mister Krycha, a dzisiaj zaprosiłem i wspólnie kontynuujemy kulinarną podróż po Olsztynie.
Joniego, siemanko.
A dzisiaj odwiedzamy najpopularniejszą kebabownię również według opinii Google. A tą najpopularniejszą kebabownią w Olsztynie jest...
Piramida kebab.
I właśnie tam za chwilę się przeniesiemy. Ale zanim jeszcze to zrobimy, zostaw tutaj kciuka w górę dla zasięgu. Jeżeli jesteś z Olsztyna, wyślij ten film do swoich znajomych. A jeżeli nas jeszcze nie subskrybujesz, wrzuć subskrypcję i dzwoneczek, tak żeby przychodziły ci powiadomienia o naszych najnowszych produkcjach. A my już teraz co robimy? Przenosimy się!
Przenosimy się!
Najpopularniejszy kebab w Olsztynie!
Yeah!
Lotem błyskawicy docieramy już na miejsce Piramida Kebab and Pizza. Uwaga! Najwyższa ilość opinii, jeżeli chodzi o kebaba w Olsztynie. tysiąc dwadzieścia sześć opinii i średnia trzy dziesiąte gwiazdki na moment kręcenia tego materiału. Lokal znajduje się w pobliżu, a właściwie jest prawie połączony, jeżeli chodzi o stację Circle K, czyli taki kebab na stacji.
No dokładnie, taki nietypowy bardzo kebab.
Nietypowy kebabik. Ni to piramida, ni to stacja benzynowa. Słuchajcie, ceny najtańszego zawodnika to piętnaście złotych. Nie jest najtaniej.
Nie jest tanio, naprawdę.
Nie jest najtaniej. I teraz uwaga, co to jest kebab hawajski? Jeżeli ja, jeżeli ja coś takiego widzę w menu, to już wiem, że jest tutaj gru-, grubo.
Pierwszy raz słyszę o takim czymś.
Natomiast my postanawiamy wybrać klasykę. Kebab drobiowy, jeden w picie, jeden w bułce, obydwa po piętnaście złotych, trzy dyszki za nasze piękne, kochane zamówienie. Wy właśnie oglądacie, podziwiacie tych zawodników na przebitkach. Jeżeli chodzi o mięso, sprawiało wrażenie, kurczak, kurczak sprawiał wrażenie samorobionego.
No i tak było jak najbardziej.
Tak, kurczak samorobiony, a ta wołowina, baranina, no to wiadomo, no kula mocy, no, no przecież no...
No nie wyglądało zachęcająco, jeżeli chodzi o wołowinę, baraninę.
Nie, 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 ale kurczaczek fajny taki, nie?
Jak najbardziej.
Taki zachęcający był. Widać, że samorobiony, widać, że, że, że ktoś włożył w to pracę.
Dlatego go wybraliśmy.
Tak, zaczynamy dobierać się do naszych zamówień niczym pająk do swojej ofiary. I może ja pierwszy opowiem o mojej bułce. Jeżeli chodzi o pieczywo, troszeczkę była słabo przypieczona, to, to, to nie satysfakcjonowało mnie. To nie, to nie była taka chrupiąca bułeczka, tak w pośpiechu. Mimo że akurat nikogo nie było, byliśmy tam sami i zamówienie otrzymaliśmy dosyć szybko. Ale do plusów, do plusów. Plusy rzeczywiście duża ilość mięsa. Jestem usatysfakcjonowany w tej porcji.
To jest to, co chciałbym oglądać w moim zamówieniu. Dużo mięsa od początku do końca, nie tylko u góry troszeczkę rzucone, ale w głąb, jak, jak schodziliśmy niżej, niczym nurek do Rowu Mariańskiego. Nie, no może do Rowu Mariańskiego nie, ale do jakiejś szczeliny, to naprawdę zagłębiając się cały czas mięso. I to mięso, ono ma taką swoją specyficzną przyprawę. Ja jestem w stanie się założyć, że oni sami to robią. A jeżeli nie, no to znaczy, że no kurczę, fajna ta kula mocy. Ale surówki, kapusta pekińska, ją bym sobie tam odpuścił, jest kapusta czerwona również, jest pomidor, ogórek, wszystkie warzywa świeże, bardzo dobrze, chłodne, świeże warzywa i wcale nie spowodowały tego, że obniżyły temperaturę mięsa. Mięso cały czas trzymało swoją temperaturę, ścinane na bieżąco, to mi się podobało, nie robione jakieś górki, tylko mięso w miarę soczyste, przyjemne i mi się to podoba, że tak jest to robione, mimo że akurat nie było wtedy nikogo. Cały ten core, rdzeń, czyli to, co mnie interesowało, raczej było w porządku. Sos majonezowy, łagodny sos majonezowy. Liczyłem, że będzie to czosnkowy, ale po prostu poprosiłem o łagodny, w związku z tym podejrzewam, że domyślnie podają tam sos majonezowy. Natomiast jeżeli chodzi o Joniego, twoje zamówienie, tortilla piętnaście złotych z kurczakiem. Jak smakowało, jak wrażenia od początku do końca?
Jeżeli chodzi o pitę, to szczerze ja uważam, że jest za bardzo przypieczona i mi za bardzo nie odpowiadała, ale to może być, że tak powiem, moja tylko i wyłącznie opinia, a komuś może to smakować. A jeżeli chodzi o mięso, tak jak mówiłeś właśnie przedtem, mięso jest bardzo dobre. Jeżeli chodzi o kurczaka, jeżeli to jest kula mocy, to jest naprawdę bardzo wysokiej jakości. Chociaż ja bym bardziej strzelał, że to jest właśnie bardziej taki kurczak robiony przez nich i też ja dostałem bardzo dużą ilość tego mięsa, co powoduje moim zdaniem duży, duży plus. Jeżeli chodzi o surówki, jeżeli chodzi o, o warzywa, moim zdaniem też bardzo w porządku. Dla mnie ta pekińska właśnie bardzo odpowiadała, ta czerwona również.
A co y, o przeciekaniu kebaba powiesz?
A właśnie, jeżeli chodzi o przeciekanie, ja też wziąłem sos łagodny. Ten sos łagodny mi odpowiadał, chociaż tak samo jak, jak tobie, Krystian, mi bardzo liczyłem właśnie na ten czosnkowy sos. Nie otrzymałem go, ale otrzymałem majonezowy, który też był całkiem w porządku, ale niestety sos przeciekał i to tak, że tak powiem, dosyć mocno i trzeba by było troszeczkę popracować na tym, żeby tego sosu albo dawać mniej, albo po prostu dawać jakieś serwetki, które będą, że tak powiem, hamowały to przeciekanie.
Mhm. Ja powiem tak, jest takie rozwiązanie, po prostu papierki specjalne, które nie przemakają, są takie, ale rozumiem, dlaczego ten kebab już był podany na tacce. No to jest taki sposób podania, żeby no unik- uniknąć...
No, zadbali o to też, nie?
Tak.
Żeby nie, żeby nie, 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 nie pobrudzić się.
Mhm. To znaczy tak, jeżeli chodzi o opinię Google trzy przecinek dwie dziesiąte gwiazdki, moim zdaniem, no Ja bym troszeczkę więcej tutaj dał, trzy i pół gwiazdki tutaj bym...
Ja bym dał trzy i pół. Też tak myślę, że to jest optymalne.
Mhm. Tak, ja myślę, że troszeczkę, troszeczkę za nisko. Samo robione mięso troszeczkę podniosło tą, tą opinię.
Moim zdaniem bardzo mocno.
Tak, bardzo mocno, fajnie, fajnie, że tego mięsa było sporo i...
Nie żałują go.
Ale wiesz co, wiesz czego ja żałuję?
Mhm.
Kebab hawajski. Koniec świata, piekło zamarza, naprawdę uwierzcie mi, jak już pizza hawajska jest, ale już kebab hawajski, ja już tego nie zniosę.
Może niedługo jeszcze hot dog hawajski będzie, kto wie?
I, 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 i będzie, będzie piramida na stacji.
Masakra. Masakra.
Nie idźmy tą drogą, nie idźmy tą drogą, ale zamówienie nasze konkretne, te, które widzieliście, raczej wykonane poprawnie.
<laughs> Ale Krystianie, jeszcze miałeś jakiegoś suchara dla, dla tutaj widzów.
No właśnie, powiem wam tak, jakie jest najczęściej używane słowo w Olsztynie? No jakie?
No nie wiem.
A ja już ci mówię. Na każdej tablicy rejestracyjnej no.
No. <laughs> I oczywiście, że no.
No i no.
Ino, ino.
Aha. Moi drodzy, tak więc czas na podsumowanie naszej wizyty w Olsztynie. Piramida, najpopularniejszy lokal, jeżeli chodzi o opinię Google, nas i zaskoczył, i nie zaskoczył. Na, w takim miejscu no, przy stacji benzynowej raczej nie spodziewałbym się jakichś fajerwerków, jakiejś petardy. Dostaliśmy to, czego mogliśmy się spodziewać, a nawet minimalnie więcej, więc ja nie jestem jakoś odtrącony.
Co nie zmienia faktu, że bardzo rzadko jest tak, że, na, że przy stacji benzynowej mamy jakiegokolwiek kebaba, tak? Jaką, jakąkolwiek kebabownię, gdzie można kupić sobie kebaba, tak?
Tak.
Także to akurat jest ewenement, jeżeli chodzi o to.
Mhm. Dokładnie. Powiedzmy sobie tylko, że no ceny za, powiedzmy, tego najtańszego zawodnika mogłyby być nieco niższe, ale no ale wiecie, no
Ale, ale jeżeli robią, jeżeli robią sami mięso, to też troszeczkę cena musi być wyższa, bo mimo wszystko wkład pracy i, i ja, jakoś mimo wszystko czuć, ja, że to nie jest taka typowa kula mocy.
wkład pracy trzeba było. Mielonka jakaś, dokładnie.
Tak, dokładnie.
Tak więc, moi drodzy, nie byliśmy odtrąceni, ale nie byliśmy też jakoś zachwyceni, że wow, rozumiesz, największa petarda na świecie.
Zachwyceni.
Taki przeciętniak, czyli można przyjść, można sobie podjechać samochodem i, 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 i przeżyjecie, skoro my, my przeżyliśmy. A teraz was, który, którzy przeżyliście ten film, zapraszamy na naszą wielką grupę Bojownicy Krychy!
Wojownicy Krychy!
Największa grupa, najlepsza na Facebooku, ludzi, którzy recenzują żarcie z knajp, tam gdzie właśnie mieszkają. Pochwal się, fajne hasztagi, opis, nasz Instagram mrkryha, dzięki niemu wszystko wiecie pierwsi, między innymi to, że byliśmy dzisiaj w Olsztynie. Warto obserwować tego Instagrama, a my już teraz żegnamy się z wami. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy, do następnego odcinka!
Cześć!
Siema! Ekran końcowy! Moi drodzy, to w końcu wypieszczony ten olsztyński kebabik był czy nie? No, kebab Piramida na stacji benzynowej. No chętnie poznam wasze zdanie na temat tego lokalu. Jeżeli jesteście z Olsztyna, napiszcie w komentarzach, będzie bardzo, bardzo miło, ponieważ no wiadomo, ja nie jestem alfą i omegą, mogłem coś przeoczyć, a wasze zdanie oczywiście jak najbardziej się liczy. Napiszcie też, co można by jeszcze poprawić w tych filmach. Może jakiś sucharek, może bardziej więcej dynamiki, może lepsze ujęcia. Chętnie poznam wasze tutaj e, opinie. Oczywiście nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje. Wbijaj, wbijaj mordeczko, zapraszamy cię na kebabową podróż. Razem z nami na pewno zgłodniejesz, tak więc trzymaj się teraz cieplutko do następnej produkcji i żółwik dla ciebie. Ło!